To jest temat tej, tej wystawy.
Na dole zaprosiliśmy, to jest taki pomysł, pomysł, który wspólnie został opracowany przez dział literacki z działem komunikacji, pomysł poszerzenia pola gry i zaproszenia tutaj, skoro być może literatura i teatr się nie do końca sprawdziły w tej przestrzeni, nie zdołały tej przestrzeni jakoś zdekonstruować, zaproszenia właśnie artystów wizualnych do stworzenia takiego pendant, jakiegoś odpowiednika, wydaje mi się, do przedstawienia, które gramy na małej scenie Teatru Dramatycznego i którego była premiera niedawno i będziemy teraz grać w styczniu, czyli Ewangelii, i opowieści o prywatnym Jezusie.
Zadaliśmy bardzo proste pytanie, co to jest Twój Jezus? E, odpowiedzieli, odpowiedziało nam dziewięcioro artystów. E, za tym pytaniem e, nie stoi e, żaden ukryty cel. Pomyśleliśmy, że skoro premiera była w grudniu, w czasie Adwentu, premiera oryginałów jest w styczniu, czyli w czasie karnawału, pomyśleliśmy, że a może uda nam się pożenić Adwent z karnawałem. Więc czy się udało? <laughs> Odpowiadajcie sami.
To, to jest strasznie jasne.
Dzisiaj to jest.
To tak naprawdę jest swojego.